Hej, siemanko, z tej strony Existence i witam was w pierwszym filmie informacyjnym przed trzecią edycją serwera Enchant.pl, która startuje już 16 lipca, czyli w ten piątek o godzinie 18:00. Dzisiaj opowiem o trzech głównych eventach, w których będą do wygrania m.in. nagrody pieniężne. Na ekranie teraz widzicie, w której minucie mówię o jakim evencie, więc jeżeli kogoś nie interesuje jakiś konkretny, to może sobie przewinąć. Więc tak, najpierw zaczniemy o evencie budowanie. Na tą edycję wymyśliliśmy coś związanego z naszym czarodziejem. On się tutaj pojawia na każdym spawnie od trzech edycji, jest to nasza taka wizytówka, jest bardzo ładny, więc go dodajemy za każdym razem na spawna i właśnie z nim będzie związany event budowania. Na tej edycji musicie wybudować przeciwnika dla tego czarodzieja. Musi być to jakaś postać, 2D lub 3D, oczywiście 3D będzie lepiej punktowana, no chyba że ktoś zrobi coś naprawdę ogromnego 2D. I musi być to postać, może to być jakiś potwór, rycerz, smok, drugi czarodziej, jakiś żołnierz, który według was pokonałby naszego czarodzieja z serwera Enchant w pojedynku 1 na 1. Nie musi być to też konkretnie jakaś postać ze średniowiecza, może być to jakiś żołnierz lub jakieś inne takie, wiecie, rzeczy z przyszłości, postaci z przyszłości. Co dodatkowo będzie punktowane? Na pewno jeżeli będzie to postać 3D, to będzie dodatkowo punktowane. A oprócz tego każda gildia posiada jakby swój kolor, z którym jest jakby kojarzona. Może być to jakiś kolor, który dominuje na logo, lub lider po prostu jakiś taki kolor ma u siebie w głowie. Więc jeżeli wasza postać będzie w tych kolorach gildyjnych, to będzie to również dodatkowo punktowane. A oprócz tego, jeżeli uda wam się gdzieś wstawić jakiś element z gildii na tą postać, to to już będzie w ogóle cud miód malina, nie wiem, jakieś logo w ręce, na klacie, na plecach, w tle może jakiś taki pixel art 2D z logo, cokolwiek. To będzie dodatkowo punktowane. Żeby zgłosić gildię, trzeba wejść na serwer TeamSpeak Enchant.pl i jest kanał zapisy gildii na event budowanie. Tam wystarczy, że wejdzie lider i poda tag gildii. Czas na to macie oczywiście od piątku, czyli no od startu serwera, do środy godziny 20:00, bo wtedy będzie live z oceniania tych właśnie postaci. Jeżeli chodzi o itemy, jest komenda ukośnik wymiana lub ukośnik sklep, to jest to samo. I tam w sobotę o godzinie 18, czyli po 24 godzinach zostanie odblokowana druga i trzecia strona, gdzie można kupować bloki właśnie do wybudowania, więc to będzie taka pomoc. Jeżeli chodzi o nagrody, to za pierwsze miejsce jest 350 zł oraz 64 klucze, drugie miejsce 250 zł oraz 48 kluczy, trzecie miejsce 150 zł oraz 32 klucze.
Zachęcamy bardzo wszystkie gildie do wzięcia udziału. Tematyka sądzę, że jest prosta, nie jest ciężka, a możecie zgarnąć fajne sianko, no i też sobie pobudować, więc zachęcamy. Ok, kolejny event to jest nagrywanie. Tak jak ostatnio był event właśnie nagrywanie z YouTube'a na YouTube'a, to tym razem będziemy oceniać najlepszy edit z PvP lub zbity do innej gildii. I tutaj będą liczyły się tylko i wyłącznie efekty. Jeżeli chodzi o długość, nagranie ma mieć minimum 30 sekund, maksymalnie 2 minuty i tutaj będą się dosłownie liczyły tylko efekty. Ma być jakaś super muzyka, multum efektów, które oczywiście będą miały ręce i nogi, a nie po prostu powstawiane losowo w jakichś momentach. Więc tak to się prezentuje. Czas na to macie aż tydzień do przyszłego piątku po starcie serwera, czyli do 23 lipca, godziny 20, bo wtedy będzie ocenianie wraz z administratorami, również na live'ie. Nagrody to za pierwsze miejsce 150 zł oraz taki topór do ręki, nie wiem, czy widzicie, bo jest ciemno. Drugie miejsce 100 zł plus topór do ręki, trzecie miejsce 50 zł plus topór do ręki. I jest jeszcze trzeci event, gdzie są również nagrody pieniężne. Polega on na nagraniu najśmieszniejszego TikToka. O co chodzi? Musicie po prostu nagrać jakąś śmieszną sytuację, zrobić jakąś parodię czegoś. Cokolwiek, co wam wpadnie do głowy, nagrajcie to, wrzućcie na TikToka. Nagrody są takie same jak za event nagrywania tego editu na YouTube, czyli 150 zł i topór, 100 zł i topór, 50 zł i topór. I zapomniałem dodać, do każdego konkursu musicie dodać hashtag EnchantKonkurs. Czy to na YouTubie, czy na TikToku, musi to być dodane. Filmy muszą być również publiczne. Po tym, jak je ocenimy, możecie je usunąć, dać na nie publika i tak dalej. Więc pamiętajcie o hashtagu, bo inaczej nie dojdziemy do waszego filmu. Więc zachęcam bardzo serdecznie do wzięcia udziału w tych wszystkich konkursach, w tych wszystkich eventach. Oczywiście nie są to wszystkie, eventów jest znacznie więcej. Reszta eventów będzie i na przedmioty w grze, i na przedmioty na tę edycję, na przyszłe, na topory takie do ręki jeszcze, bo ich sporo rozdamy. Więc bardzo serdecznie zachęcam do grania. Start 16 lipca o godzinie 18. Nasz Discord jest w opisie, zachęcam również do dołączenia. No i co, do usłyszonka. Niedługo pojawi się film informacyjny jeszcze z nowości, gdzie wszystko przedstawię. Hejka!